Żyć dla sprawiedliwości Bożej. List Świętego Pała do Rzymian rozdział 13 werset 1 stwierdza: Każda osoba niech się podporządkuje władzom wyższym, bo nie istnieje władza, jeśli nie od Boga, a te, które istnieją, są umieszczone na stanowiskach poniżej Boga. Musimy żyć w granicach norm społecznych. Bóg nakazał nam bać się i szanować tych, którzy mają władzę zarówno w naszym życiu duchowym, jak i cielesnym. Bóg daje urzędnikom państwowym władzę z ważnego powodu i dlatego nie możemy ich ignorować. Musimy pamiętać, że Paweł powiedział: Nikomu nie bądźcie nic winni z wyjątkiem wzajemnego miwołania. List Świętego Paula do Rzymian, rozdział 13, werset 8. Właśnie dlatego publikujemy bezpłatne książki i przekazujemy tę piękną Ewangelię ludziom na całym świecie. Pan powiedział: Wypełnieniem prawa jest miłość. Ludzie mają obsesję na punkcie złudzenia, że wiernie przestrzegają prawa w życiu religijnym. Bóg dał nam Ewangelię Wody i Ducha, która objawia Jego sprawiedliwość, aby zbawić nas od grzechu. Musimy wierzyć w sprawiedliwość Bożą, objawioną w Ewangelii Wody i Ducha. Głoszenie tej pięknej Ewangelii, którą dał nam nasz Pan, naprawdę daje życie innym, ponieważ ratuje ludzi od wszystkich grzechów. Nie możemy mieć żadnych długów oprócz długu miłości otrzymanej przez miłość Jezusa Chrystusa. Czas się obudzić. Werset 11 mówi: Poznajcie także tę porę, że już czas, abyśmy się ocucili ze snu, bo teraz bliżej jest nasze wezwolenie, niż kiedy uwierzyliśmy. Będziemy królować z Chrystusem przez tysiąc lat, kiedy nasze chore ciała zostaną zmienione, to znaczy kiedy nasze ciała również zostaną odkupione. Widzimy podobieństwo między naszym pokoleniem a pokoleniem Noego. Na uniwersytetach pojawiła się nowa fala homoseksualizmu. Jak niegodziwy jest ten świat. Gdy mężczyzna pcha nożem i zabija drugiego człowieka za to, że zbyt długo korzysta z automatu telefonicznego. Wiele takich okrutnych i złych czynów ma miejsce w tym pokoleniu. Musimy zdać sobie sprawę, że już czas się obudzić. Czas na powtórne przyjście naszego pana jest już bardzo blisko. Powinniśmy być otwarci i umieć dostrzec, jaki jest ten wiek i uświadomić sobie, że powtórne przyjście Pana jest bardzo bliskie. Ale jednocześnie pamiętajcie, że jest tak wielu ludzi, którzy tak naprawdę nie są świadomi tego wieku. Ale jak przyszły dni Noego, tak będzie i przyjście Syna Człowieka. Ewangelia św. Mateusza, rozdział 24, Werset 37. Nawet za dni Noego ludzie budowali domy, pobierali się, popełniali wszelkiego rodzaju grzechy i zajmowali się swoimi codziennymi sprawami, dopóki pewnego dnia nie został uwielbiony na nich Sąd Boży. Nikt oprócz Noego nie spodziewał się ulewnego deszczu i powodzi która zniszczyła wszystkich oprócz nielicznych, którzy znaleźli schronienie w jego arce. Ci, którzy zginęli, spotkali się z druzgocącym sądem Boga, swobodnie jedząc i pijąc, nic nie oczekując. Ten świat jest narażony nie tylko na niebezpieczeństwo wojny, ale także na ogromne katastrofy naturalne, które mają miejsce na całym świecie wraz ze zmianami klimatycznymi. Istnieje poważne niebezpieczeństwo, które czai się nawet w tym, co jemy, i nie możemy dłużej cieszyć się nawet naszymi własnymi posiłkami, nie martwiąc się o nie. Właśnie dlatego musimy mądrze żyć w tej erze i pamiętać, że zbawienie naszych ciał jest o wiele bliższe niż wtedy. Gdy zaczęliśmy wierzyć, czy przeodzieliście się w zbawienie Chrystusa? Możecie myśleć, że zniszczenie tego świata nie ma nic wspólnego z dziedziną wiary i że ma wszystko wspólnego ze świecką polityką i ekonomią. Ale globalne katastrofy są znakami ostrzegawczymi przed zniszczeniem świata. Ten świat wkrótce stanie w obliczu ekstremalnych trudności ekonomicznych i środowiskowych. Biblia mówi nam, że gdy zbliża się drugie przyjście Pana, nie możemy nikomu być nic winni, z wyjątkiem wzajemnego miłowania, pomagając, chroniąc, prowadząc i współpracując ze sobą w miłości i musimy znać sobie sprawę, że nasze nadzieje są bliższe niż wtedy, gdy zaczęliśmy wierzyć. Żyjemy w czasach, w których musimy żyć z nadziei, czekając na powrót Jezusa Chrystusa. Gdzie jest nasza nadzieja? Nasza nadzieja znajduje się w oczekiwaniu na powrót Chrystusa, który nas wskrzesi i nagrodzi, abyśmy królowali z Nim w tysiącletnim królestwie. Przed którym przyjdzie siedmioletni wielki ucisk. Gdy czas się zbliża, musimy żyć z nadzieją, mając sprawiedliwość Chrystusa. Musimy stać się mocniejszymi w Ewangelii Wody i Ducha i służyć jej całym sercem. Musimy rozszerzyć naszą służbę, aby głosić Ewangelię każdej duszy na całym świecie. Nie możemy być nic winni z wyjątkiem wzajemnego miłowania. Wiem, że będzie dużo cierpienia z powodu klęsk żywiołowych, takich jak trzęsienia ziemi i wulkany. Obecnie powstaje wiele filmów o temacie globalnego zniszczenia. Myślę, że dzieje się tak, ponieważ świat prawdopodobnie okaże się taki, jak pisarze z Hollywood sobie wyobrazili, a to dowody, że ludzie nieświadomie oczekują rychłe zniszczenie świata. Dlatego nie powinniśmy zajmować się uczynkami ciała, ale uczynkami ducha. Musimy wierzyć, że życie głoszące Ewangelię wody i ducha jest najpiękniejszym życiem. Ludzie na całym świecie są zaskoczeni naszym służeniem. Wielu ludzi mówiło nam, jak dziwne jest dla nich nasze służenie. Nie mogą uwierzyć, jak my, grupa sług Bożych w Korei, małym kraju, może tak potężnie szerzyć sprawiedliwość Bożą. Tak, rzeczywiście jesteśmy mali i słabi, ale wciąż głosimy Ewangelię na całym świecie, ponieważ wierzymy w Ewangelię wody i ducha, czyli w sprawiedliwość Bożą. List świętego Pawła do Rzymian, rozdział 14, werset 8 mówi, bo jeśli żyjemy, żyjemy dla Pana, a jeśli umieramy, umieramy dla Pana. Zatem jeśli żyjemy i jeśli też umieramy, jesteśmy Pana. Paweł powiedział również w poprzednim wersecie: Nikt z nas dla samego siebie nie żyje i nikt samemu sobie nie umiera. Istniejemy tylko dzięki naszemu panu. Ponieważ narodziliśmy się na tym świecie przez naszego pana i staliśmy się sprawiedliwi dzięki jego sprawiedliwości, należymy do Chrystusa, niezależnie od tego czy żyjemy czy umieramy. Będziemy żyć i opuścimy ten świat jak ludzie Chrystusowi, żyjąc dla sprawiedliwości Bożej. Bóg jest z nas zadowolniony i postanowił wykorzystać nas jako swoje narzędzia, aby głosić radosną nowinę na całym świecie. W ten sposób otworzył nam wielkie drzwi ewangelizacji. Pozwolił nam głosić tę Ewangelię poprzez książki, faktycznie nie idąc pieszo do każdego narodu. Seria książek zawierających Ewangelię Sprawiedliwości Bożej została przetłumaczona i wysłana do świata angliojęzycznego, kraju hiszpańskojęzycznych, a także do każdego kraju w Azji, Afryce i Europie. Jestem pewien, że ta nowa seria książek pod tytułem Nasz Pan, który staje się sprawiedliwością Bożą, da wielkie duchowe błogosławieństwa każdej duszy na świecie. To zadziwiające, jak Bóg działa, aby wypełnić swoją wolę przez wierzących w Jego sprawiedliwość. Świat zostanie ostatecznie pokryty tą piękną Ewangelią, a gdy Ewangelia zawierająca sprawiedliwość Bożą zostanie rozpowszechniona na całym świecie, Bóg spełni każdy plan, jaki On dla nas przygotował. Ta era jest w przeddzień wichur. Kryzysy naftowe i globalna panika finansowa mogą ponownie uderzyć świat. Musimy być bardziej wierni w tym, do czego jesteśmy zobowiązani. Musimy głosić Ewangelię wody i ducha, aż nadejdzie koniec tego świata. Pilnie rozpowszechniajmy Ewangelię wody i ducha, aby nie powstał nikt na tym świecie, który nie usłyszał tej Ewangelii. Musimy współpracować i pracować w tym samym celu. Musimy działać jak trzystu wojowników Gideona. Chociaż jest nas niewielu, jesteśmy odważnymi żołnierzami nieba, a Bóg jest z nami. Każdy, kto otrzymuje przebaczenie grzechów i jest wdzięczny Bogu, może szerzyć sprawiedliwość Bożą. Z wiarą odniesiemy zwycięstwo, ponieważ mamy sprawiedliwość Bożą. Ci, którzy wierzą w tę sprawiedliwość Bożą, zawsze dążą do uczynków Ducha Świętego i mają na celu dzieła duchowe. Modlę się, aby sprawiedliwość Boża spoczywała na Was.